Szlak, nie ma go! Sprawdźmy gabinet. O rany, ale wpadnie w szał.
Ojciec mi pomoże.
Po tym, jak Wszechojciec tak go pogonił, że ten nasz ogon podkurzył? Wod. Jeszcze ty, Loki z Jotunu. Twój brak kompetencji nie przestaje mnie zadziwiać.
Jasne.
<laughs> Nie, naprawdę. Misterne meandry twoich wad są niemal ujmujące. Gdybyśmy tylko mogli jakoś ujarzmić twoją bezużyteczność, zasililibyśmy całe miasto.
Dobra, to moja wina. Nie mieszaj jej do tego.
Nie prosiłam o pomoc.
Przepraszam.
Zachowaj to dla Wszechojca.
Mamy sporo do omówienia.
Loki, spotkamy się u ciebie, kiedy tu skończę. Niedługo.
Dobrze.
Moja misja się powiodła, Wszechojcze. Zabezpieczyłem obiekt. Jeśli zaś chodzi o maskę, cóż, <laughs> to ledwie dzieci. Dorośli będą teraz rozmawiać, Loki. Zmykaj się pobawić.
Wiem, że nas słuchasz, Loki. To zajmie chwilę, idź już.
Kazał ci nas zostawić. Naprawdę jesteś taki tępy?
Wielkie dzięki.
Thrud, ja...
Nawet nie zaczynaj! Wszystko szło dobrze, póki się nie zjawiłeś.
Wynagrodzę ci to. Obiecuję.
Nie mam ochoty teraz gadać.
Ja nie żartuję, synu. Idź, za chwilę przyjdę.
A myślałeś, że co będzie? Ona mnie nienawidzi. Moja córeczka. Ciągle podważasz mój autorytet. Szkolisz ją bez mojej wiedzy?
I tak zrobi, co zechce. Nie wolałabyś, bym jej pomógł? Wiedział, gdzie chodzi? Chronił ją?
Wolałabym, byśmy byli rodziną. Byś choć raz mnie poparł. I tak mam z nią trudne relacje, a ty jeszcze je pogarszasz.
Robię, co mogę, by ta rodzina się nie rozpadła!
Gdyby tak było, to choć raz w życiu postawiłbyś się ojcu.
Masz rację.
Skarbie,
Nie. Masz rację. Jak ja daję jej przykład. Zdaje się, że jedyne, do czego się ostatnio nadaje, to niszczenie wszystkiego wokół.
po prostu potrzebujemy cię tu. Ja cię potrzebuję. Sama nie dam rady.
Ale nawaliłem. W takich chwilach tęsknię za domem. Ingrid, a ty miałaś dom? Zanim tu trafiłaś? Ktoś się o ciebie troszczył? To brzmi jak tak. Może mógłbym tego kogoś znaleźć i, no wiesz, nie nawalić. Co ty na to?
Mogę wejść? Heimdall opowiedział mi, co się stało. Chcę to usłyszeć od ciebie. Jak było?
Nie było go tam. Myliłem się.
Wiesz, każdy popełnia błędy, synu. Ta sprawa z Garmem. <laughs> No, trochę namieszałeś. Chaos już zaczął się wylewać do pozostałych światów. Tu w Asgardzie jest bezpiecznie, ale wszędzie indziej.
Chcę wrócić do domu.
Dobrze, skoro tego chcesz. Mówiłem ci, że nie jesteś tutaj żadnym więźniem. Twój wybór, idź, oczyść umysł. Wiem, że tu wrócisz. Ale zanim pójdziesz, oddaj mi maskę. Nie, żebym ci nie ufał, ale twoim towarzyszom już mniej. O, i Ingrid.
Proszę, muszę wracać.
I Loki, kiedy zdecydujesz się kontynuować naszą pracę, Hugin będzie na ciebie czekał w twoim starym domu. Nawaliłeś, ale w dalszym ciągu jesteś tu mile widziany. O! I pozdrów ode mnie Mimira, dobrze?
Nie sądziłem, że powrót da mi taką ulgę. Jeśli zostajesz, wiedz, że to może potrwać.
No jasne. Muszę ruszać do mistycznej bramy. Odyn miał rację. Garm na wolności. Jak mogłem tak zawalić? Hej, Speki. Tęskniłem. Przepraszam, że zniknąłem. Dzielna z ciebie wilczyca. Co, Swana? Dobra. Pora stawić mu czoło. Koniec z uciekaniem. Dobra. Zaraz dom. Będzie dobrze. Wszystko gra.
Nie, nie, nie!
To ty! Hej, to ty!
Wody! W samą porę! Zabiłbyś to, he?
Atreusie, uważaj! Nie ustaną, póki nie zamknę szczeliny. Atreusie, pomóż ich odeprzeć! Potrzebuję więcej mocy! Atreusie, pomóż mi z tym zaklęciem! Pokażę ci jak!
Powiedz kiedy!
Lessa Rifa.
Lesa Rifa.
Lessa Rifa.
Lesa Rifa!
Lessa! Atreusie!
Ojcze!
Podnieś się. Pomóż Frey, ja ich odciągnę.
Lesa Rifa! Lesa Rifa! Lesa Rifa!
Atak z tyłu!
Lesa Rifa! Lesa Rifa!
Brawo!
Rifa! Lesa Rifa!
Rifa.
Rifa! Lesa Rifa!
Udało się?
Nie dzięki tobie.
Gdzie Atreus?
Atreus, twój uciekinier to wszystko sprowadził?
To weź, nie wierć się. Mówiłem, nic mi nie jest. Krwawisz, przestań się mazać.
Jak mam cię zwać? Atreusie, co się stało?
To moja wina. Sługi Hel są wszędzie! Wszędzie!
To nie twoja wina.
Nieprawda, moja! Tam w Hel był wilk. Był przykuty, a ja go uwolniłem. Myślałem, że...
Garm? Do ciężkiego chuja uwolniłeś Garma?
Garma? Ale jak to? To obłęd. Naprawdę myślałeś, że to...
Jeśli Ogar Hel jest wolny, będzie mógł rozerwać materię światów. Sługi Hel to tylko początek. Gdzie miałeś głowę?
Ano spierdoliłeś, młodzieniaszku, sprawę koncertowo.
Co cię do tego popchnęło? To sprawka Lokiego?
Starczy. Przestańcie. On zwyczajnie się pomylił. To błąd, który naprawimy razem.
Cudnie. Pozwól jednak, że zostanę tutaj. Wizyt w Helheimie już mi wystarczy.
Tylko nie jestem pewien, jak wrócić do Helheimu.
Przepraszam, panie Kratosie, paniczu Atreusie, muszę natychmiast z wami pomówić.
Może wiewiórka wie.
Natychmiast! Panowie, wybaczcie mój szorstki ton, ale cokolwiek wydarzyło się niedawno w Helheimie, było to niedopuszczalne. Nalegam, żebyś naprawił wszelkie powstałe szkody bez chwili zwłoki. Nalegam, wróćcie żwawo do Helheimu i naprawcie wszystkie wyrządzone szkody. I